E, witam na kanale Dzisiaj na tapecie. W końcu odcinek, na który długo czekaliście. E, dźwięk muszę podłożyć po prostu z kamery, którą trzymam teraz w ręce, bo z tego mikrofonu, który znajduje się w laptopie, jest to niewykonalne zbytnio, bo po prostu <laughs> nagrywa swój własny wentylator, który znajduje się w środku. Ogólnie nagranie przeprowadzam kurde w piwnicy, bo mam wszystkie pomieszczenia w domu zajęte, a młody korzysta z komputera, bo musi zagrać w Fortnite'a. Dobra, nie przedłużając mojego opowiadania, skupmy się teraz na obrazie, który mam przed sobą. Na razie sztukujemy dwa profile bramowe. Przypominam, że to są profile z osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Brama ma tutaj długość w tym momencie dwanaście metrów długości. Są dwa profile sześciometrowe. Zwróćcie uwagę na punkt spawania. Zaczynam heftowanie, zresztą trochę nieumiejętnie. No dobra, już mi poszło lepiej. Zaczynam heftowanie z boku. Delikatnie biorę lagę prostą i przymierzam do profila. Chodzi o to, że wykonanie dołu, zwróćcie uwagę na te stójki, które są na dole, zrobiłem sobie takie specjalne stójki do wyregulowania tej płaszczyzny, żeby była po prostu na tej długości po prostu, no bo ciężko mieć, <laughs> kurde, tyle metrów placu prostego, aby ta brama po prostu była prosto zrobiona. Więc zrobiłem sobie takie stójeczki, na których po prostu, yy, które po prostu ustawiłem do sznurka, do poziomicy, aby uzyskać płaszczyznę. Teraz właśnie heftuję dwa profile. Pierwszy materiał trzeba trochę ukosować, tam na tym obrazie może jest trochę widoczne. E, muszę ukosować ten, ukosuje się po prostu te profile. W środku też należy je przeszlifować. E, tutaj widocznie coś mi poszło nie tak. E, mamy już dźwięk wycięty, więc to jest tylko ten dźwięk, który powtarzam. No tutaj tnę tarczą do szlifowania, czego się nie powinno robić, aczkolwiek e, jest to... No, niech tarcz nie zmieniono takie pierdoły. Połączenie dwóch profili, ogólnie nie powinno się tych profili łączyć, tylko że jest sprawa tego typu, że nie idzie chyba kupić dwunastometrowej tej lagi, żeby była w całości. Więc tutaj po prostu pozwoliłem sobie na zesztukowanie. Sztukuję ją po prostu na słupku. Zwróćcie uwagę, co chwileczkę przy, właśnie zaczynając robienie bramy, podstawa jest bardzo istotną sprawą. To jest tak jak budowa domu. Jeżeli zrobicie fundament źle, no to choćbyście się na górze starali, to jednak ten budynek nie będzie już taki, jaki powinien być. Nie? Nie można zaniedbać po prostu podstawy. Zwróćcie uwagę, ile ja razy sprawdzam ten dany detal, który łączę. Tu już widzę, że nawet po obrazie, że nawet idzie, no, powiedzmy wyraźne natężenie siły z mojej strony, żeby delikatnie podciągnąć to.
Się tutaj trochę z tym morduje. No ale niestety, no to jeżeli, tak jak mówię, no trochę z buta, trochę pociągnąć yy, i chytamy po drugiej stronie. Zwróćcie uwagę, już jest w dwóch miejscach chycone. Nie spawamy tego profila nadal. On jest dalej, tylko chytnięty. Znowu chytamy lagę i sprawdzamy. To Was tylko dotyczy się w tym momencie, jeżeli będziecie chcieli zaspawać naprawdę długą bramę i musicie zesztukować. Teraz widzę przerwę, że jest jakaś przerwa. Nawet pokazuję palcem, że jest przerwa, że coś tu jest niegrane. Czyli już w tym momencie coś daje do myślenia, że coś tu nie pasuje. Biorę poziomicę w celu sprawdzenia, czy jest po prostu yy, profil prosty. Tu już na poziomicy widać, nie wiem jak to widać na waszym obrazie, ale widać, że się nie zgadza. Dlatego trzeba wziąć poziomicę, spędzić trochę czasu i po prostu wypoziomować jeszcze raz te wszystkie otwory. No to już ubieram kamerę drugi raz. Yy, słupki zostały wypoziomowane. W sensie, żeby ten profil po prostu leciał po całej długości yy, prosto. Elegancko. Z boku już widzę, że jest przykręcony sznurek. Yy, przykręcony, <laughs> przywiązany sznurek. Yy, sznurek jest po to, abyśmy widzieli, czy te profile lecą na takiej długości prosto. Sznurek leci idealnie po krawędzi profila. Po prostu yy, to jest nasz wyznacznik tego, żeby po całej długości yy, materiał był prosty. No, jak, jak mówię, no po prostu podstawa jest yy, w sumie jedną z najważniejszych yy, spraw, jeżeli chodzi o zrobienie bramy yy, przesuwnej. Nie możemy tego zaniedbać, żeby nie była łódka po prostu, żeby ta brama chodziła lekko. Yy, musimy zwrócić na to uwagę. Zwróćcie uwagę, to jest tych stójek naprawdę na trochę ich jest na tym, na tym placu. Yy, tu teraz yy, tłumaczę Wam w sumie to na tym filmie, co teraz Wam mówię po prostu do kamery, do której nagrywam, o tej po prostu liniowości. Teraz co istotne, musimy, nie dość, że mamy profil w poziomie po całej długości, musimy ustalić poziom na każdym tym elemencie, który po prostu ta brama leży. To znaczy, przypuśćmy, spawacie bramę na ziemi, to o to chodzi, aby ta ziemia, aby ta, ten profil nie falował. Rozumiecie, o co chodzi? On musi być zatwierdzony, przytwierdzony w jakichś punktach, tak, aby po prostu był prosty, żeby miał poziom zarówno po długości, jak na boki. To jest bardzo istotna sprawa, bo akurat profile bramowe bardzo lubią być po prostu przekręcone. Zwróćcie uwagę, jak będziecie kupowali profil, tym bardziej, że będziecie kupowali jakiś profil siedemdziesiąt, bo pewnie ktoś się z Was tam skusi, a po co taki profil dawać, stówkę w kieszeni będę miał, kupię cieńszy, no ale cieńszy może być e, po prostu skrzywiony, skręcony. E, bardzo często zdarza się po prostu skręcenie tych profili. E, cała ta brama będzie wypełniona taką siatką ażurową, e, kolor grafitowy, to jest Wysokość bodajże sto na dwa pięćdziesiąt. No nie mam teraz dźwięku tego, bo skasowałem dźwięk z tego filmu, po prostu nagrywam tak z pamięci, mówię teraz. Będzie wypełnione właśnie tymi siatkami ażurowymi. Czyli to stosunkowo lekkie wypełnienie, zapewniające też jakąś stabilność, bo jednak siatka to jednak jest jakieś tam zbrojenie. Chociaż przy tej długości bramy musimy się bardzo skupić na zastosowanym materiału. Nie może to być jakaś rzepa, znaczy jakiś cienki materiał, tylko muszą być po prostu zrobione słupki. Teraz tutaj zbliżam się do mojego burdeliku. Tak właśnie weszłem. Już ten burdelik automatycznie znajduje się teraz trochę inaczej. Biorę tarczę trzysta pięćdziesiąt i teraz będzie taka dla nas fajna komedia. Klucz, mijam kowadło. No i pewnie będziecie docinali kątówką zwykłą maszynką. No ja tutaj będę chciał skorzystać z maszyny po prostu takiej większej. Najtańsze cięcie, które w sumie jest na rynku chyba dostępne. To wszystko możecie zrobić maszynką małą bądź dużą diaksą do cięcia. Tutaj <clears throat> próba wymiany tarczy na trzysta pięćdziesiąt. Jak widzicie, no po prostu trzysta pięćdziesiąt wchodziły, tylko że nazbierało się nagaru, który właśnie zaczynam wyczuwać. Yy, oczywiście tutaj przepisy B H P yy, gdzieś tam zostały, nie wiem, kilka kilometrów dalej od mojej ulicy. Yy, no trochę kluczem się poklupie, trochę coś tam spadnie, tarczę wkręci się. Znaczy próbuję się wkręcić na razie, bo tutaj widzę, że się trochę z tym morduje. trzysta pięćdziesiąt wchodziły, aczkolwiek ta nie chce wejść, dlatego że były stosowane mniejsze tarcze i zrobiły po prostu nagar <laughs> wewnątrz. I to jest ten problem, ale tutaj proszę już dokręcamy w palcach. Yy, też klucza nie używamy, po co? No w sumie nie ma sensu używać klucza, bo to są gwinty lewe i one się po prostu dokręcają. W, na przykład w cyrkularkach macie taki gwint, w maszynkach na przykład tych normalnych to macie chyba prawy gwint. Po prostu one się mają dokręcać podczas załączenia. Tutaj ewidentny, ewidentnie zaczynam mieć problem z dokręceniem. Muszę odkręcić, coś jednak nie idzie po mojej myśli, jakoś mnie to nie dziwi. Ale dobra, tu mamy trochę komedii. Popatrzymy na to, jak tutaj się męczę z tym. Dobra tarcza, a haczy, haczy. No puścimy na obrotach prze, przeora to. A, już pracuje. No i oczywiście takim właśnie systemem, którego nie polecam, wymiany tarczy, będziemy przystępowali do przycięcia słupków. Słupki tam mówiłem na metr, czyli na metr, przepraszam, na metr, czyli na metr mniej więcej będziemy cięli słupki, bo na słupki najdzie profil czterdzieści razy sześćdziesiąt, bo z tego profila będziemy robili całą konstrukcję, czyli cztery centymetry na sześć na dwa, w celu, żeby nie obciążać tej konstrukcji, nie robić bezpośrednich, no, niepotrzebnych kosztów związanych z materiałem. No i tutaj już widzę, że już słupki ucięte, dystans między słupkami też jest ucięty. Dystans bodajże się tnie na sto dwadzieścia jeden i pół centymetra. Chodzi o to, że te siatki mają dwa i pół metra długości i żeby po prostu każda siatka się sztukowała na słupku.
Yy, po prostu to nie jest jakieś, jakaś filozofia do wymierzenia. Tu widzę, że ogrodowywuję materiał. Podejrzewam, że się boję e, skaleczenia. E, słusznie z mojej strony. Trzeba to też e, ogradować. Kurde, ten chleb na warsztacie to faktycznie mam, jak teraz tak patrzę, no ale już no, nie istnieje. Akurat tam już to wszystko, co tutaj widzicie na tym filmie. E, może będę robił... E, no może nakręcę materiał z roboty w ogóle, bo muszę zrobić instalację elektryczną. Już w tym momencie garaż już ocieplony, czyli zdjęcia czy nagranie te można traktować jako archiwalne. Dobra, przystępujemy teraz do spawania. Przystępujemy do spawania tutaj tych słupków z załączenia transformatora spawalniczego. My tutaj będziemy jechali po prostu elektrodą. Wy pewnie większość z Was będzie pracowała migomatem. Odpalenie. O, profesjonalne ucięcie sznurka. O, nawet mi to wyszło ładnie. I przystępujemy do spawania profila. O, i tu już widzę pierwszy błąd. Pierwszy błąd, Jakubie, wykonany i błąd polega, słuchajcie, wiecie na czym? Każdy materiał ma tak zwany szew. Go tu widać z boku, z boku po mojej prawej stronie, przy prawej ręce. Ogólnie szew przy materiałach powinno się stosować do wewnątrz. Tutaj musicie zwrócić uwagę, aby profil słupki nie były przekręcone względem profila nośnego, czyli tego dolnego profila osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, jak już powtarzałem. I zwróćcie uwagę, heftuję go na samym rogu, trzymając w jednej, w jednej ręce kątownik, w drugiej poziomicę. No słuchajcie, jest to dosyć ciężka procedura do wykonania, jeżeli chodzi samemu, bo z racji tego, że no nie jest to jakoś y, łatwe do wykonania. Tutaj ewidentnie na tym materiale filmowym widać, że y, męczę się przy tym trochę, no jednak y, bramę ogólnie, y, bramę się robi po prostu dobrze w dwie osoby, y, a nie, że w, <laughs> chytam się za bramę, która ma de facto całą długość, ona będzie miała jedenaście i pół metra, dolny, dolny profil, całość jest około dziewięć metrów i tutaj no, wykonuję ją samemu. No, dla chcącego nic trudnego, jak to mówią, aczkolwiek wolałbym no, mieć do tego jakiegoś pomocnika, który pewnie tam przyszedł, tylko że po prostu teraz go na wideo nie ma. Eee, aczkolwiek dobra, skupmy się na spawaniu słupków. Zwróćcie uwagę, że non-stop kontrolowany jest teraz pion słupka względem poziomu belki. Eee, heftujemy po przeciwnych stronach, sprawdzamy winklem. Teraz zwróćcie uwagę, że profil leży. Dociągamy winklem i będziemy heftować po przeciwnej stronie. Zwróćcie uwagę, chyta zawodnik. Po przeciwnej stronie, po winklach jedzie. Po, po kątach. O proszę, teraz w środeczku, elegancko. Od środka jeszcze powinien teraz zygnąć.
Bardzo ładnie. I właśnie tak przeheftowany materiał. Słuchajcie, jeszcze ten błąd tutaj, co mówię z tym szwem, nie jest taki rażący. Teraz tymi dystansami, które będą, będą między słupami, wkładam profil, też sześćdziesiąt razy czterdzieści na płasko i po prostu kolejny słupek. I tak będę procedurę powtarzał aż do samego końca w celu, no w celu po prostu dojechania tego, tego, tych wszystkich elementów. Ten profil, który widzicie na dole, on będzie spawany troszeczkę wyżej, pięć centymetrów, później na materiale będzie to widoczne i stworzy nam taką belkę, czyli będzie profil bramowy dolny, ten osiemdziesiąt na osiemdziesiąt i tego uniesiemy, profil, ten profil sześćdziesiąt razy czterdzieści uniesiemy o pięć centymetrów, zrobi nam to taką konkretną belkę już samą w sobie, usztywni całą tą konstrukcję. Zwróćcie uwagę na heftnięcie. Heftnięcie nastąpiło na rogu. Heftnięcie nastąpiło na rogu. Się nam teraz trzyma. Przestawiamy poziomicę i heftnięcie odbędzie się po drugiej stronie. Ale Artur, nie mam czasu. Nie mam czasu. Odbędzie się po drugiej stronie. Następuje heftnięcie. Wzmocnienie delikatnej konstrukcji. Bardzo ładnie. Ciągle zwróćcie uwagę, że ciągle jest kontrola. Ja kamerę mam na głowie w tym momencie i zwróćcie uwagę, że non-stop jest kontrola yy, po prostu pionu. Dolny profil mamy przytwierdzony do tych marek po obydwu stronach, tych co, co leży, więc yy, będzie to po prostu yy, jest to nam stabilnie stoi. Bardzo to ułatwiło robotę. Teraz chwytamy winkiel i zwróćcie uwagę, jak tutaj w bardzo prosty sposób można wykorzystać skurcz materiałowy. Widzicie, winkiel nam to nie pasuje. Widać, że jakaś tam jego cząstka nie dochodzi, nie? Już by trzeba było te spawy urywać, coś tam, coś tam, ale spawanie ma to do siebie, że spawy lubią ściągać. I akurat tutaj w tym momencie, już z praktyki po prostu, proszę, bardzo większe przygrzanie, powtórzenie z drugiej strony, dośrodkowanie zrobię? Nie. Widzicie, widzicie, wystarczyło po prostu dwa mocniejsze spawy, które dociągnęły nam ten po prostu profil. Zwróćcie uwagę, że nie spawamy teraz, nie robimy całej długości spawów. Tutaj w ogóle przy spawaniu tej bramy, bo ta brama jeszcze stoi u mnie na placu, przeczekała całą zimę, stoi na placu, po prostu ja ją tą bramę będę musiał wyciągnąć, po prostu jeszcze ten klient, do którego to ma być mocowane, nie wykonał tam danego elementu, przy którym ona musi być zamocowana, takiego muru oporowego.
Yy, I to, słupki heftujemy aż do samego końca, tak właśnie takim systemem, że dajemy po prostu dystans, słupek, dystans, słupek, dystans, słupek. Sprawdzamy okiem, tak jak przed chwilą widzieliście. Tu już słupki mamy poheftowane, eleganckie dosyć to, elegancko to dosyć wyszło. Zwróćcie uwagę, trochę tych słupków się nam tutaj nazbierało. Yy, wiecie co, mi się tutaj komputer nieźle grzeje. Yy, teraz idę po profile. Yy, właśnie sześćdziesiąt razy czterdzieści. Yy, sprawdzamy ich liniowość, czy są proste. Jak widzicie, już nawet na tym filmie ten profil jest przekręcony. Przekręcony ten profil jest i umieszczamy profil na górze, na tych po prostu słupach. Delikatnie, nie, <laughs> żeby nie uderzyć, żeby nam się to nie przestawiło, bo my się wszystko znacznie poheftowane. Zwróćcie uwagę, ten profil też jest obrócony odwrotnie, że po prostu ma szew na górze, ale to jest tutaj akurat przy tym profilu jest to spowodowane tym, że po prostu był wykrzywiony i dlatego jest obrócony w celu jego wyprostowania. Yy, Można zastosować takie po prostu coś, żeby no jak, jak materiał jest taki, jaki jest, no materiał my się kupujemy na hurtowni i nie zawsze on jest taki, jaki być powinien. Yy, tutaj widzę, że go głaskam, cacam, tłumaczę wam po prostu, jak to zrobić na filmie, ale ten dźwięk mam wycięty, więc tylko podkładam. Yy, I teraz bardzo istotna sprawa. Leży nam ten jeden profil, yy, niesiemy drugi, kładziemy obok. Yy, tą procedurę wykonujemy bardzo delikatnie, aby po prostu nie yy, przestawić tych słupków, które mamy po prostu poheftowane, tych pionowych. Sprawdzamy, czy nam się zgadza na środku. Jeżeli robicie grubszą bramę, nie macie tego. Zwróćcie uwagę, że tu leci jeden profil po prostu normalnie, po prostu był bardziej prosty niż ten drugi, a ten drugi jest obrócony. No, no jest to taki, no mam taki niesmak, yy, patrząc na to, bo mogłem jednak poszukać innego profila prostszego i dać je tak samo. Yy, to ma tylko takie znaczenie, że jak to wymalujecie, no to może być znać pod lakierem, że widać to jednak, nie? Więc... <clears throat> Więc, no tak jak już mówię, może być to widać. Dobra, teraz będę sztukował po prostu ten yy, górny profil. No słuchajcie, ten dźwięk już tutaj w, od tego etapu nagrywam yy, któryś raz z rzędu, więc już po prostu yy, mogę trochę seplenić. Tutaj tłumaczę po prostu, jak to po prostu zrobić yy, w sposób prawidłowy. Yy, po kolei po prostu każdy słupek musimy sprawdzać winklem, trzymając winkle, winkiel, czyli kątownik, yy, bo kładąc po prostu ten profil, po prostu mogliśmy jakiś sobie tam słupek przesunąć. W każdym bądź razie, teraz już się tutaj pogubiłem. Dobra, w każdym bądź razie zaczniemy heftowanie po prostu po kolei. Zaczniemy od pierwszego słupka. Ręką możemy sobie wyprostować tutaj, żeby nam się fajnie zgadzało. Winkiel chytamy do dołu. Zwróćcie uwagę, tam widać kawałek mojej ręki, gdzie ten po prostu winkiel jest.
Wyprostowywujemy słupek względem profila górnego. I o, teraz właśnie następuje wyprostowanie takie delikatne i następuje heftnięcie. Zwróćcie uwagę, w których miejscach jest heftnięcie. Następnie rozgrzej tą elektrodę po ciluku. Dobra, elektroda rozgrzana, może spawać. Heftniemy tutaj i po przeciwnej stronie i na środku. Zwróćcie uwagę, że przy następnych słupkach yy, heftnięcia następują w innych punktach. Tylko w tym pierwszym nastąpiło po prostu tutaj akurat tak jak widzicie. Yy, przy tym słupku już po prostu polecimy z heftnięciami w innych punktach. Yy, zaś winkiel i powtarzamy procedurę. Prostujemy. Zwróćcie uwagę, że przy tej po prostu, przy takim spawaniu musimy za każdym razem obserwować. Naprawdę głowa chodzi w lewo, w prawo. Musimy patrzeć, jak się ten materiał zachowuje, bo to naprawdę to jest tylko chwila, moment i naprawdę można skrzywić sobie materiał, wprowadzić się w niepotrzebnie, w niepotrzebne koszty. I tak po prostu jak teraz widzieliście, heftujemy do samego końca. Tutaj już mamy poheftowane. Całą konstrukcję mamy poheftowaną. Przykręcało, przykręciłem akurat siatkę w celu po prostu weryfikacji wymiarów. Nie ma, nie ma żadnego błędu. Zacznijmy heftować tą poprzeczkę dolną, która stanowi jako dystans. Mamy wszystkie dystanse docięte, a zdystansowaliśmy ją od profila dolnego profilami takimi pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Leży teraz na tym ładnie, elegancko. Zwróćcie uwagę, w których miejscach będę pokazał wam, gdzie heftować. W tym miejscu będzie stójka i heftnięcia odbędą się, no już tutaj pokazuję, tutaj na górze, w rogach po prostu heftnięcia będą. Ja tu nie spawałem tego. Yy, tu tłumaczę, że jeszcze pójdą zastrzały, za które zaraz zobaczycie. To w każdym razie tutaj w rogach trzeba poheftować yy, to. I ogólnie spawanie całej tej bramy to przejdę po prostu z kamerą na pole, bo ta brama jest u mnie całą zimę przezimowała. Yy, jak ją odkopię, to po prostu będę wam się starał wytłumaczyć, w których miejscach dokładnie kłaść te yy, spawy i po prostu jak to zrobić w sposób taki, aby wam tej konstrukcji nie posiągało. O, teraz pokazuję dokładnie punkty, w których mają nastąpić heftnięcia i w ten sposób wypełniamy bramę do samego końca. Dajemy dystans, heftujemy, dystans, heftujemy i wkładamy zastrzały. Tutaj już na materiale będziemy widzieli yy, już teraz. Yy, Zastrzały powkładane są. Wszystkie zastrzały wkładamy luźno, nie, nie wbijamy ich na siłę. To wszystko musi wejść lekko yy, w celu takim, aby po prostu nie nastąpiło teraz już przy tym etapie nagięcie po prostu konstrukcji, że coś wbijamy na siłę, coś już nam się zaczyna poddawać, bo umówmy się, że ten materiał znacznie poheftowany, on jest dosyć podatny na wygięcie. Heftujemy po całej długości później te zastrzały, tak jak macie teraz. Widzicie, już dolna jest przyheftowana, te, te profile dolne. Zrobiła nam się fajna belka na dole, ta kratownica nam usztywni całą konstrukcję, że brama będzie bardzo sztywna. To jest dosyć istotna sprawa, ponieważ dzieci bardzo lubią jeździć na takich bramach i <laughs> po prostu stanie sobie dziecko i się przejedzie. Więc możecie sobie wyobrazić, jaka siła, jakie siły po prostu na samą konstrukcję, jakie naprężenia po prostu idą. Tutaj zrobimy zastrzał, czyli ten powiedzmy przeciwwagę, chociaż to jest taka przeciwwaga jak przeciwwaga. Zrobimy na około dwa i pół do trzech metrów długości. Teraz nie pamiętam dokładnie tego, bo już trochę czasu minęło od tego nagrywania. Tu widzę, że jest jeszcze pełnia lata. Pamiętam, że się po, po dupie lał. Kamera ubrana. Widzicie, podwójny zastrzał jest zrobiony. Do tego profila po prostu dolnego, który jest tam tym dystansem, można przykręcić zębatkę i tam właśnie zrobić sobie napęd do bramy. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie i no będę Wam tłumaczył podczas spania. Zwróćcie uwagę, jaka jest liniowość tego zachowana, elegancka. Dobra, słuchajcie, kończymy. Zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę do góry, na dół, jeżeli materiał Wam się nie podobał. E, jakoś specjalnie mi na tym nie zależy, ale fajnie, miło się czyta Wasze komentarze, możecie coś tam napisać, jeżeli chcecie. Na ten materiał dosyć długo czekaliście, no ale w końcu żeście się, żeście się doczekali. W kolejnym materiale pokażę, jak to zespawać i będziemy robili inne bramy. Na razie, trzymajcie, cześć.